Otwieramy sobie Enid i Wednesday. Zaczynamy. Mam tutaj dwie i teraz sobie przemieszam i otwieramy pierwszą tą. No albo chcę tą bardziej. To jest Enid. Więc otwieramy. O, to trzeba. Taśma, o nie, no taśma. Dobra, nożyczkami. Dobra, przycięłam. Jeszcze druga strona. Ale nie no, chciałam to ładnie otworzyć. O, no dobra, jest ładniej. Nie jest najgorzej. O. Opakowanie jest przepiękne. Z takim tym... U, jaka ciężka. Chodź, daj mi rękę. O, jest jak zwykle przyczepione. O nie, telefon! O nie! Dobra. O. Łapa. O, Pani już nie jest takie piękne. Ale mamy Enid. Ale jest naprawdę ciężka figurka. Włosy ładne. Tak wygląda. To tam taka laleczka. Chcecie, żebym otworzyła drugą? To. Pa!